Cześć, tutaj Barty 5017 i witam was w trzecim odcinku z Zagrajmy w Polanie 2. Widzę, że komputer mi się zepsuł, mi usunęło wszystkie zapisane gry, więc zaczynamy znowu od nowa, tym razem na nowej mapie i mamy aż trzech wrogów. No to na razie pauza. I teraz tak ogólnie o serii. Znaczy w komentarzach napiszcie, czy jesteście nią zainteresowani, bo mogę teraz, bo akurat komputer mam chyba już sprawny, więc będę mógł normalnie po prostu nagrywać Polanie 2 i tam Spartan na pewno, ale czy po prostu zaczynać tą... Znaczy, zaczynamy od nowa, na innej mapie mamy trzech wrogów, zobaczy się, jak to będzie w przyszłości, więc
Co mnie tykasz?
to, co robimy jako pierwsze z kolei, idziemy tu. Najpierw trzeba sobie odkryć teren. Budujemy chatę drwala. Pyk. Mamy już trochę większy teren. Bardzo dobrze. Tutaj mamy sojusze. Co tutaj mamy? Aha, wrogowie, więc to. Odrzuci ofertę. Odrzuci ofertę, odrzuci ofertę. Co to jest? Z tymi mamy wojnę. Proste. Ci tutaj budują, fajnie drwale sobie budują. Tutaj mamy dosyć, dosyć fajny kraiczek. Drwale tutaj powolutku robią. Już prawie wybudowali tą chatę drwala. <sighs>
Fajrant, buda stoi.
Okej.
Siekiera mnie świerzbi, ciebie nie?
Mamy chatę drwala, tutaj powolutku nam krowy dawają mleczko. Aha, trzeba wybudować jeszcze chatę włóczni wojów. A poczekamy, jeszcze trochę mleka będzie. Ile można mieć? Stówę. Trzeba wybudować jeszcze następną. Budujmy ją tutaj. Pyk.
Jeszcze można chyba jeszcze jedną, nie da się, bo jest chyba 44 mleka. Krasule i mućka. Krasula, mućka, jedzcie tą trawę i później do tam mleko oddawajcie. No szybciej, szybciej, mućka, krasula, no jedźcie to.
Co mnie
Tutaj drwale nam budują.
Fajrant, buda stoi.
Okej, mamy wybudowane już. Właśnie chciałbym z takim pytaniem do was wystosować takie pytanie.
Nie możesz tego zrobić sam.
Czy chcecie tutaj Polanie 2? Bo jak tam widziałem, to tam już spadły subskrypcje. Chyba usunę ten autozapis. Gdzie to było? Interfejs? Pokaż listę. Nie. Autozapis co 5 minut, co 1 minutę, co 20 minut.
Masz jakiś problem?
Okej, już nam powolutku tutaj, już dobrze nam tutaj mleko stoi. Jeszcze trzeba kilka krów dać, chatę wojów wybudować i będzie dobrze.
Pomóc ci w czymś?
Mućka buduje, raczej Mućka sobie tutaj tak pojadła, że aż mleko dała. Następną krasulę albo mućkę, albo jakoś tak.
No co jest?
Moi się nazywają Gościsław i Dobrosław. Krowo, idziesz tu.
Fajrant, buda stoi.
No to mamy już chyba tylko 3 na razie. Tak. No to akurat u Spartan, Goddess of Troy Spartanów, tam mamy dosyć dobrze rozwiniętą akcję. Ale się za chwilę skończy. To zaproponujcie mi, jaką grę bym mógł nagrać. Mam dla was chyba 3 opcje. Jeśli oczywiście będą mi działać i nie wysypią mi kompa. No to pierwszą propozycją są Settlersy. Dziedzictwo, przepraszam, Dziedzictwo Królów. Później był, znaczy drugą propozycją moją, zapomniałem <laughs> nazwy, jak się to nazywa.
No serio, zapomniałem. No to Settlersy. Na razie Settlersy. Heroesów to mam czwórkę i piątkę. Wszystkie części piątki, ale raczej chyba będzie mi to źle nagrywać. Okej. Więcej krówek. I też mam Disciplesa. Ale o czym ja tutaj zapomniałem? Aha! I chciałem się wam spytać, czy bym nie mógł nagrać Indiana Jones The Adventure Continues. Taka po prostu fajna gra Lego, w której wchodzimy w skórę Indiana Jonesa i przeżywamy jego przygody. Takie moje propozycje są. Powiedzcie w komentarzach, czy coś z tego chcielibyście.
Masz jakiś problem?
Na razie nas nie atakują, to dobrze. Uda się sojusz? Z nikim nie da się sojuszu, głupio. Szybko, chatę wojów. Okej, budujcie, drwale. Du, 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 di, du, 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 du. Mam nadzieję, że wszystko dobrze słychać. Że mnie dobrze słychać. To najważniejsze, żeby mnie było słychać, a później grę.
Siekiera mnie świerzbi, ciebie nie?
Gdzie spokojnie się buduje. A ten Indiana Jonesa... Po prostu napiszcie w komentarzach, czy byście byli za taką serią.
No co jest?
Bo raczej nie wiem, czy jest dużo filmików z tej gry na YouTubie, ale chyba nie za dużo ich jest. Więc byłoby fajnie. A to jest gra multiplayer, więc mógłbym z kimś zagrać, tylko nie wiem z kim.
Co mnie tykasz?
No to co? Patrzymy się, tutaj nam spokojnie budują. Jak dopiero to zbudują, to zrobimy chyba dwie bramy. Tutaj i tu. A tutaj zrobimy kilka wież, albo trzy bramy. Zobaczymy. Pastuszek na pewno, bo jeszcze mi będzie stać. Następny pastuszek. Szybciej to budujcie drwale.
Masz jakiś problem?
Masz, panie, nowego poddanego.
O, dziękuję bardzo. Idziesz tu, albo chyba gdzieś tutaj idziesz.
Już, już!
A ten pastuszek idziesz tu.
Jestem na twoje rozkazy.
A ty, pastuszku drugi, idziesz tu.
Dla ciebie wszystko.
Tutaj. Następny pastuszek tu.
Oswoić krówkę?
Fajrant, buda stoi.
Pastuszki wbrew pozorom nie są takie durnymi dzieciakami, bo one mogą obłaskiwać wilka. Jak zdobędą jeszcze więcej doświadczenia, to mogą obłaskiwać nawet niedźwiedzia, więc
Potrzebujesz siekiery?
to jest bardzo dobra jednostka, którą nie da się zabić. Po prostu nie da się. Nie da się zabić tego dziecka.
A może lepiej napijmy się miodu?
Pastuszka. Nine, nine. Chodźcie tu, wracajcie panowie, budujcie mi to.
Masz, panie, nowego poddanego.
Pomóc ci w czymś? Już mnie nogi bolą od tego chodzenia.
Już wraca. Jeszcze jeden włócznik.
Ho, ho, ho.
Chodź tu, włóczniku. Wbudujcie to. Włóczniku, idź do bramy. I wieżyczkę tutaj byśmy mogli zrobić, tylko że to niezbyt pasuje tu.
Masz, panie, nowego poddanego.
Zrobimy tutaj. Mam nadzieję, że tu nie będą przychodzić przez te dosyć fajne tereny.
Powojowałbym. <laughs>
Fuck. Tutaj. Drwale tu.
Dobra, już idę.
Jeszcze jeden łucznik do tej wieży niech będzie. I zamykamy.
Słucham.
Masz, panie, nowego poddanego.
Już mnie nogi bolą od tego chodzenia.
Mam nadzieję, że wszystko płynnie się nagrywa. No to co?
Tak, panie?
Pastuszk tutaj był. Tutaj pastuszki panują na razie nad krowami.
Jak każesz.
Siekiera mnie świerzbi, ciebie nie?
Jeszcze jedna ta, tylko ją gdzieś tutaj bliziutko.
Mam nadzieję, że będzie warto.
Jeszcze dwóch drwali sobie zabierzemy i jeszcze jedną krowę.
Już mnie nogi bolą od tego chodzenia.
Panie drwalu, Staszko, mamy Staszko
Siekiera w dłoń i do roboty.
Masz, panie, nowego
i
Krowę!
poddanego.
jakiegoś gościa tam.
Co mnie tykasz? Fajrant, buda stoi.
Masz, panie, nowego poddanego.
Jeszcze jeden drwal.
Znowu?
Mamy już 5 drwali, to dobra nowina. Jeden pastuszek raczej wyrekrutujmy.
Dobra, już idę.
Mamy już dosyć dobrą obronę.
Masz, panie, nowego poddanego.
Dwóch włóczników, jeden łucznik to jest dobra obrona.
Co mogę dla ciebie zrobić?
Tylko że tutaj dajmy go, albo gdzieś...
Idę.
A tutaj niech będzie ten pastuszek tu.
Czy w czymś pomóc?
Tutaj mamy jednego do opanowania tych
Jak każesz.
krów. Czy na razie dobrze się rozwijamy i walczymy przeciwko trzem zaborcom. Znaczy trzem krajom. Akurat nawiązałem do rozbiorów Polski, ale mamy dwóch na B i jednego na C. Cieszymir.
Masz jakiś problem?
Akurat myślałem nad tym Indianem Jonesem, z kim bym mógł właśnie zagrać ten multiplayer.
Chciałeś coś?
To jedyny taki youtuber mi przychodzi do głowy, który mieszka w Cieszynie, to Narf.
Potrzebujesz pomocy przy krowach?
Jeśli mój widzu albo ten, który po prostu tak sobie wszedł, żeby oglądać mój odcinek, to napiszcie Narfowi, czy byśmy nie mogli nagrać czegoś wspólnie, raczej nie czegoś, tylko tego Indiany Jonesa. Będę bardzo wdzięczny za to, bo akurat chciałbym, żeby ten kanał coraz bardziej się rozwijał, miał
Hurra! Mamy nową krowę!
Masz, panie, nowego poddanego.
Jakaś sprawa?
więcej widzów. Dziękuję wam, że jesteście, tylko że co oni tutaj zbudowali? Taką
Ho, ho, ho.
dosyć dziwną tą wieżę zbudowali. Jeszcze jeden pastuszek, bo mamy 8 krów i 4 pastuszków. Na połowę będzie. Jednego woja sobie zróbmy.
Masz jakiś problem?
Masz, panie, nowego poddanego.
Gdzie ty jesteś? Aha, no pastuszek. Okej. Tutaj jest jeden pastuszek, tutaj jest drugi, trzeci,
Masz, panie, nowego poddanego.
Tutaj jestem!
okej. To ty, pastuszku, idziesz tu, a ty tu.
Już, już!
Powinni spokojnie tutaj opanowywać te krówska. Sprawdzę, czy się da tutaj przejść.
Chciałeś coś?
Nie da się. To bardzo dobrze. A da się coś tutaj wybudować. Ajajaj. O, mamy... W pewnym sensie to nam nawet niepotrzebne, więc woju, atakuj to.
Pełny żołądek i jabłka. To kocham.
Jak huknę.
Rozwal to wszystko, bo to po co ma tutaj mi tutaj zagradzać miejsce dla moich krów do wodopoju.
Czas rozgrzać żelazo.
Możemy już magów, ale bym chciał prędzej ulepszyć włóczników. Trójzęby im dać, bo mam już 3 włóczników, więc to jest dobra
Coś zbudować czy rozwalić?
pora na to. I też łucznika. Łuk mu lepszy kupić. Co mu się stało? Na razie nic mu się nie stało.
Popracuj mieczem.
Szybciutko to ścina, bardzo dobrze.
Potańcujemy.
Bardzo dobrze, że tak szybko ścina te drzewa. No to co? Widzimy się w czwartym odcinku. Do zobaczenia. Cześć.